Cześć, z tej strony Pokémon Maciek. Chciałbym Was serdecznie zaprosić do 10. odcinka z Pokemon Fire Red version PL. Ostatnio pokonaliśmy Misty i pokonaliśmy Granta zespołu R. Cześć, Shift, dobra jest. I mamy tak oto nasz team właśnie wygląda. Oddish, poziom 20. O, przepraszam was, myślałem, że mi się chce kichnąć. Ale chyba pomyłka to była jakaś. Z takimi to statystykami, z ruchami Absorb, Poison Powder, Stun Spore i Sleep Powder. Dalej mamy Charmeleon poziom 23, naszego teamu, takie statystyki oto. Sami Ember, Scratch, Metal Claw, Smoke Screen. Dalej mamy Fearowa, poziom 22, z takimi statystykami z ruchami Peck, Leer, Fury Attack, Pursuit. Dalej mamy Nidorina, poziom 22, z takimi to statystykami z ruchami Horn Attack, Double Kick, Peck, Focus Energy. I na koniec mamy Mankey'ego, poziom 22, z takimi oto statystykami, ruchami Karate Chop, Low Kick, Focus Energy, Free Swipers. Podekspimy miejsce całą drużynę do poziomu 22. Oddisha też szkoli do 22, a 23 dlatego, że to jest Charmeleon naszego teamu. A teraz możecie się zdziwić, czemu Oddish ma level 20, a Zes ma 21. Czy wam coś obiecałem na koniec chyba poprzedniego odcinka? Co ja zrobię z naszym... A to nie ta trawa, sorry, to nie ta trawa, nie tutaj expiłem. To więc wychodzimy. No i to jest ta wielkopomna chwila, w której muszę się wysmarkać. Przepraszam was, ja muszę zrobić cięcie na chwilę, więc zaraz wracam. Już jestem. Przepraszam was za mój katar, no ale trochę to dzisiaj złapałem katar, bo dzisiaj coś mnie bierze strasznie katar. No. I 21 poziom. Głośność jest. I teraz słuchajcie sobie. Tak. Oto nasz Gloom. Takie statystyki. Ruchy takie same.
Muzyka znowu jest jak ma być i mamy Gluma. Tak mam wpis w Pokédexie dla Guma. Guma, guma, guma. Tak. Numer 64 Gloom. Jego płatki zawierają wstrętny aromat. Ten smród jest tak potworny, że czuć go na 2 kilometry od niego. No, to by. Again. A w ogóle chciałbym taki żarcik opowiedzieć. Mogę? Dziękuję, jak mogę. Jak z kolegami raz robiliśmy jaja, to tam jeden z nich wspomniał chyba... Czekajcie. <coughs> Przepraszam. To jeden z nich wspomniał o takim czymś jak rabarbar. I zaczęliśmy się śmiać z tego słowa rabarbar, bo mieliśmy takiego kolegę w klasie, zamiast ryb mówił i. I my się śmialiśmy z tego słowa rabarbar i wymyśliliśmy nowy tekst. Łabałbał. Łabałbał. Albo jabajbaj. Albo labalbał. Kurde, jak ja to mówię, tak brzmi, jakby to debil mówił. Łabałbał. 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 O, to trzeba mieć kat, którego jeszcze nie mamy, ale nie go dostać. I w poprzednim odcinku mówiłem, że jakoś się przedostanę na sam dół, tutaj, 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 to miejsce. To ominę. Ja pokażę, w jaki sposób to zrobię. Jak to na przykład drugą pierś, to jest jakiś nowy może Pokémon fajny? Mamy Miała, którego z miłą chęcią złapiemy. Będziecie się pytać, czemu łapiesz Miała, kurwa, miał to gówno. Wiem, że miał to gówno, jak dla mnie miał to też jest gówno. Ale złapię Miała z jednego prostego powodu. Bo to będzie HM Slave. HM Slave, inaczej potocznie mówiąc, Pokémon, który się uczył wszystkich HM-ów niepotrzebnych. Numer 52. Cały dzień spędza na śnie. W nocy patroluje swoje terytorium swymi świecącymi oczami. Nazwiemy go HM. Nazwiemy go HM, żeby wiedział, do czego służy. Nasz HM się HM będzie uczył, a ma bajta. Po co ja ten muszę to układam, to nie wiem, i tak będę musiał te ruchy pousuwać. No i nasz HM nas w ogóle nie interesuje. Mamy go po prostu, żeby się uczył HM. Coś tu może jeszcze jest ciekawego? Coś ciekawszego niż jest HM Slave? Widzę chyba, że nie ma tu nic ciekawszego niż nasz nowy HM Slave'ik. Mi się uczył wszystkich naszych, znaczy się niepotrzebnych HM-ków. No może jednak ostatnia szansa do trzech razy sztuka. Nie, tylko nasz HM Slave'ik. Pozyskamy od niego HP brakujące nam. No i go załatwimy. Brakowało nam HP, to sobie pozyskaliśmy już od tego właśnie kolejnego HM Slave'ika. I to jest chatka, w której gościu nam oferuje: prowadzę usługi opiekuna. Czy chcesz, bym potrenował twojego Pokemona? Dam ci. Kiedyś po niego wrócimy. Czekajcie. Segreguj.
Patrzcie. A przecież jak się wkłada Pokémon do boksa, to się automatycznie leczy. Patrz. Chcesz? Masz. No, do zobaczenia. Dzięki. I czy powinien mieć pełne HP? Powinien mieć pełno HP. I ma. Zobaczymy. HMK mamy. Chociaż na razie go nie potrzebujemy. I jeszcze kilka powinien załatwić. Musimy tu segreguj. Gloom. Bo on nie ma kilku ruchów. Już nie ma te absorby wszystkie. Iki. No i to było wszystko. I układamy jak były. No ty jesteś taki najsilniejszy. Tak niech będą teraz ułożone. I idziemy dalej. Tu jest niby takie coś. Jestem strażnikiem. Uff, ale chce mi się pić. Hej, czekaj, droga jest zamknięta. A tu sobie widzicie droga w dół, czyli droga prowadząca do, o, widzicie? Do Saffron City. Ale później przejdziemy jeszcze niżej. Co to jest tutaj przejściem? Hej, czy masz Nidoran męski? Chcesz wymienić go za Nidorana żeńskiego? Nie, nie chcę. A wiecie, czemu ta dziewczynka się do nas pyta? Bo w wersji Pokémon Leaf Green jest do zdobycia w trawie Pokémon Nidoran żeński, a tutaj jest do zdobycia Pokémon Nidoran męski. To może się nie wymienić, jak ktoś chciał. To jest taki bunkier. Ora, przyszliśmy. Ludzie często gubią rzeczy w mrokach Underground Patch. I droga szósta, gdzie my teraz jesteśmy? Przeszliśmy to po prostu to całe Saffron City. Przeszliśmy jedno miasto. Znajdujemy się właśnie teraz tutaj. Idziemy dalej, niżej. To jest ścieżka szósta. Przejdziemy w tym odcinku całą. Trener robaków. Nie, Nidorino. Nie ma tu wielu robaków. No wiesz co? No to nie jest las. Idź do Vermilion Forest. Tylko to jest bardzo daleko stąd. Zaraz pokażę konkretnie gdzie. Horn atak. Jego firmowy atak. Caterpie. Na przykład masz takie swoje Pokemony. Tam horn ataki, które po prostu no miażdży twoje Pokemony. Ale pisze sobie. Nidorino, dymaj się! Kocham to mówić. O, trucizna go zabije. Ja się nadymałem, tutaj miał ostatniego przeciwnika. I to będzie... Nienawidzę tego mordercy. W Nuzlocke'ach jest takim mordercą. Horn atak. Masz śmieciu. No tak, już nie mów, jak przegrałeś. Kto to? Przestań nas podsłuchiwać. A co? Nie się całujecie? Aha, harcerz Ricky. O, Squirtle! Starter naszego kolegi Semika, który nas wyzywał chyba tam idiotów. No to nie będę tego nazywał. No nie, od idiotów. Ja dobrze mówię, od idiotów mnie wyzywał. Przepraszam, to prywatna konwersacja. Prywatne pocałunki. Dobra. Nancy, dobra, to ma tego Pokemona. Ja double kicka mam. Ja nie boję Rattaty. Czego ja się bać? Pikachu! Czemu taki cholerny dźwięk z bunkrą? Dopiero Pikachu! Pikachu! Cześć, jak to mówię? Ja kiedyś to mówię dobrze. Pika, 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 Pikachu! Pikachu! A jakieś takie zmutowane dźwięki. To ma być normalny. Znowu przegrałam. No nie zdziwiłem się, ale się znowu przegrałaś. Musiałem to przeczytać, to było takie złe, nie? Nie wiedziałem, to teraz jest złe. No to zostało nam 7 leveli i mamy Nidokinga. Jeszcze tylko trochę i mamy Nidokinga. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Tylko troszeczkę. Nigdy cię tu nie widziałem. Dobry jesteś? Nie, jestem zły, wiesz? Jestem złodziejem, który... O, Butterfly! Pierwszy raz widziałem tego Pokemona w tej grze. Ciekawe, nie? Tego nie widzieliśmy. Stąd było ciekawe. Zresztą paraliż. No, coś ci się nie udało. No nie kurna mać, ty śmieciu. A ty głupim śmieciem. O, widzicie? Ja też nie przejmuję o tym konfuzji. Możemy coś mi się sami walnąć, mam zakręty głowy. Ale jednak go pokonaliśmy, bo jesteśmy zarąbiści. Jakże, no i zarobiście czwarty level na tym ludzi, co nam zrobił takiego. Ja no, okej. Pobawię się. Pobawię się, ja nie wierzę, naprawdę. Ona mówi to do niego czy do mnie? W sensie, że się ze mną pobawi, że że ta walka będzie taka prosta, że wystarczy się z nim pobawić moim swoim Pokemonem. To ja tak mam prawo mówić, a nie ty. Pobawię się, ci powie. Że jestem od ciebie lepszym trenerem. 100 razy. Patrz, niszczę Pokémon na hita. A ty mi gówno robisz na razie. Pa, i kolejny. Patrz, jak niszczę. Jestem niszczycielem. I proszę bardzo, 24. A, pokonałem, jesteś słaba i ostatni. Uff, chcesz ze mną pogadać? Nie, chcę z tobą powalczyć. Ja naprawdę chcę odpowiadać. Ja im chcę odpowiadać. Dajcie mi być sobą. Będę mi odpowiadał, kiedy mi się będzie, że nie chciał. No co za... To jest pinduś, plastuś. Ratata, ratata. A nie, Raticate, jeszcze przeczytam. Dymaj się! O, nie, może być problem. Może być problem.
Bo jestem wolniejszy. Potionek. Dobry pomysł. O, mówiłem. A teraz po nim. Się zadymaliśmy. Double kick. No, <laughs> krytyczny cios. Jakie to było smutne. Wygrałem. Przerąbane. Nie miałem najmniejszych szans. No nareszcie! Ktoś co mówi, no przerąbany się, że dzięki chłopcze, dam ci rękę. Cześć, jak rękę. Cześć, jak mu dać rękę? Tak, może. Tu, tu, tu. Dzięki, jesteś uczciwy. Mogłem wziąć ze sobą więcej Pokemonów, to bezpieczniejsze. No. A myślałem, że nie jesteś idiotą, żeby przegrywać. O, Vermilion City. Jesteśmy tu właśnie, nowe miasto. Nowe miasto. Stąd, kumacie, stąd. Tu przeszliśmy, bo jesteśmy takie całe duże miasto, nie? Ale patrzcie, gdzie my zaczęliśmy. Zaczęliśmy odtąd. Weszliśmy potem tu, tu, tu. Nie chcę wyjeżdżać. Potem tu, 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 tu. Tu, tu. Tym nie byliśmy. Tu i tu. Taki kawał mapy już zwiedziliśmy. Prawie całe Kanto, nie? Prawie całe Kanto zwiedziłem. Vermilion City. I tak będzie zadać mi pytanie. Czy będziesz miał Vermilion City w następnym odcinku, czy w tym odcinku? W tym odcinku, ponieważ w następnym oczekujemy na bardzo długi... Następny odcinek będzie i tak bardzo długi. A on ma abilitkę, która nam pozwala, że on przynosi nam przedmioty, nie? O, widzicie? Zbieranie przedmiotów, tam było na dole. Jego abilitka, nie zbieram przedmioty. Nie, bardzo fajnie, nie zbieram przedmioty. Bardzo dobrze, dobra abilitka. Ma dla niego najlepsza akurat. Dobra, to teraz tak. Widziałeś może przycumowaną w porcie SS Anny? Jesteśmy ostrożnymi w sprawach zanieczyszczeń. Podobno Grimer mnożą się w toksynach. Dokładnie. Dziewczynko, jesteś mądra. Jestem rybakiem gór. Kocham łowić ryby. No ja chcę tam dać wędkę, może tam sobie poczytać, no mówię, możecie sobie to sami poczytać, jak będziecie grać razem. A ja bym połowił rybki. A to zrobię w następnym odcinku. Połowimy sobie rybki. Nie w tym. Chcę postawić budynek na tym kawałku ziemi. Kupiłem ją. Mój Pokémon wyrównuje grunt pod fundamentami. A wiecie, że jak gracie w Pokémon, bo jak się grało kiedyś właśnie w Pokémon Red, to on mówił to samo, Red i Blue i Yellow. A jak się gra w Pokémon Gold i Silver, to tu już jest jakiś budynek, dokładnie w tych obszarach. Więc zagrać. A ja wam pokażę, bo następna seria właśnie będzie, następna seria właśnie w Gold i Silver się wracało do Kanto. W każdej serii właśnie z gier Johto się wracało potem do Kanto. A następna gra to jest Hack. Jaką miałem grać, to nie Hack. Ale wrócimy do Kanto.
I pojawia się Pokémon z trzeciej generacji. Wiem, nie będzie tak równo, bo jakbym chciał pokazać tylko Pokémon z drugiej generacji, jakie doszły, to bym musiał nagrać Pokémon z Gold albo Silver, albo Crystal to stare. A mi się nie chce, bo to okropnie wygląda. No niektóre takie można nagrać jak Pokémon Prism. Fajny hack, ale tak wygląda. Pokémon XY, coś tam jakieś Returned. To też tak wygląda. No ale to jak będę już tego zmuszony. To wolę nagrać Pokémon Liquid Crystal, fajny hack, który się bardzo miło gra i się idzie jeszcze nie dość, że na Johto, na Kanto, to jeszcze na jakieś Wyspy Pomarańczowe i chyba na Wyspy Sewi. No mówię na Wyspy Pomarańczowe, jest naprawdę długi. Niektórzy przechodzili go przez 120 odcinków 16-minutowych. Więc mi tam nie wiem, może daje 8 odcinków. Postaram się jak najszybciej to zrobić. Ale to zajmie bardzo dużo nam czasu. Dobra, dalej. Kocham mojego Sila, jest taki słodziutki, kwiczy Hugh, gdy go tulę. I ten będzie nam walił bzdury, których ja nie chcę słuchać, bo on nam da, po prostu on nam da kupon na rower. Ja to nie wiem. Z nimi się nie opłaca gadać, oni gadają jakieś bzdury. Spearow ma Farfetch'ta. Chcesz Spearowa? Myślę... Ble, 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 ble. Zapauzować i poczytać. Bo mnie to kompletnie nie interesuje, bo już w to grałem. I robimy teraz zakupsy. Mamy 13,5 tysiąca. Prawie że hajsu. Boli nie chcę. Chcę super potiony, bo mogę kupić dużo, a chcę 5. O. 10. Nienawidzę dzikich Pokémon. Muszę sobie sobie na pierwsze miejsce. Mnie tak to wkurza. Cały czas. Dziki Pokémon, dziki Pokémon. Ja mam nuggeta. Później go sprzedam. Nie chcę się teraz. Mam i tak dużo hajsu. Daję, mamy tutaj. Chcę wymienić się listami z różnymi ludźmi. No tak, bzdura totalna. Nie interesuje mnie to w ogóle, co wy do mnie mówicie. Tutaj przy porcie już nie są ważni. No i kochani, to by było chyba na tyle w tym materiale. Cześć i czołem i do następnego. Yo!